Tak jak cała reszta w tym polu bramkowym, Zieliński w pole bramkowe, Oblak wychodzi przed pole bramkowe, będzie szansa na strzał z daleka! Gol! Gol! Gol!
Cześć, witajcie w ostatnim odcinku z serii Euro 2020, w której przedstawiam i typuję wyniki grup zbliżających się Mistrzostw Europy. W dzisiejszym materiale porozmawiamy o tak zwanej grupie śmierci, czyli grupie F, w której o awans do dalszej części rozgrywek powalczą reprezentacje Francji, Niemiec, Portugalii i Węgier. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do pisania Waszych typów w komentarzach. Zapraszam do oglądania. Myślę, że po samym wstępie tego odcinka każdy piłkarski kibic przyzna, że grupa F jest zdecydowanie najciekawszą grupą całego turnieju. Każdy jej mecz będzie najprawdopodobniej na poziomie samego finału. Wytypowanie wyników tej grupy wydaje się niemożliwe, bo każdy scenariusz wydaje się być prawdopodobny. Na papierze najsilniejsza wydaje się być reprezentacja Francji, finaliści ostatnich Mistrzostw Europy, jednak w grupie E znajduje się również Portugalia. Zestawienie tych dwóch drużyn jest tym bardziej interesujące, że miały one okazję rozegrać ze sobą zacięty mecz i to w finale poprzedniego Euro. O awans powalczy również silna drużyna narodowa Niemiec, która w 12 spotkaniach odniosła jedynie jedną porażkę. Zespołem, który nie wydaje się mieć szans, by zagrozić pozostałym reprezentacjom, są Węgry, dla których Euro 2020 to dopiero trzeci występ na międzynarodowym turnieju. Wytypowanie wyników tej grupy jest szczególnie trudne, dlatego zapraszam Was do pisania Waszych typów w komentarzach i wspólnej dyskusji. Moim zdaniem z pierwszego miejsca wyjdzie reprezentacja Francji, która jest w szczytowej formie już od ponad 6 lat i nic nie wskazuje na to, by coś miało ich zatrzymać. Drugie miejsce będzie walką między reprezentacjami Niemiec i Portugalii. Ciężko ocenić, kto wygra, ale wydaje mi się, że w obecnym momencie w lepszej formie znajdują się niemieccy zawodnicy. Do dalszej części nie awansuje reprezentacja Portugalii, a na ostatnim miejscu skończą Węgry. Dzięki za oglądanie, w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Zapraszam Was do obejrzenia pozostałych filmów na moim kanale z przedstawieniem i typami grup na Euro 2020. Cześć!